Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio i przychodzę dzisiaj z zakupami scrapowymi. <laughs> Na pierwszy rzut widzicie, mam foamiran. Wiem, <laughs> Gośka i foamiran, ciekawa sprawa. Generalnie, jeżeli chodzi o kwiaty, to moje papierowe kwiaty już są tak, wiecie, troszeczkę na wykończeniu. Ja miałam taki duży zestaw kwiatów od Woka i używałam go, wiecie, przez długi czas, no i one już po prostu zaczynają się wykruszać ilościowo i po prostu czasami jest tak, że brakuje mi konkretnego koloru kwiatu do pracy. I pomyślałam sobie, że tak, no z foamiranu białego też już prawie nie mam, więc stwierdziłam, że kupię sobie po prostu biały foamiran. Wiecie, ja za foamiranem nie przepadam, natomiast ja czasami tak czy siak robię kwiaty z foamiranu, bo jest to w miarę szybkie i wiecie, ja też nie robię jakichś kombinacji kwiatowych, po prostu robię najprostsze kwiaty, jakie jestem w stanie zrobić. I one i tak zawsze pasują do pracy, dlatego stwierdziłam, że kupię sobie biały foamiran, bo on mi się już skończył, więc wzięłam sobie całkiem taki spory zapas, żeby po prostu było, jak będzie mi potrzebny. Także to. I jeszcze kupiłam sobie, tutaj w środku mam w tym foamiranie, odłożę go, takie środeczki perłowe. Ja już wcześniej miałam też takie środeczki, też ich używałam wcześniej. To światło trochę tutaj dzisiaj u mnie nie ten tego. <laughs> Zaraz spróbuję poprawić. I one też się fajnie sprawdzają właśnie do różnego rodzaju kwiatów, zwłaszcza do kwiatów, które tam gdzieś od kogoś dostałam, a środki nie do końca mi pasują, to ja sobie je po prostu wymieniam. Także mam środeczki, ale mam, jak widzicie, też całkiem inne rzeczy. Przepraszam za trzęsienie. <laughs> Kupiłam sobie zestaw farb, bo to są farby. Patyna i rdza, bo stwierdziłam, że pasty, które zazwyczaj gdzieś tam sobie kupowałam, one bardzo szybko się wysychały. Bardzo szybko schły i no przez to nie mogłam ich używać przez dłuższy okres czasu. To natomiast są farby podobno akrylowe. Ja nie wiem, wzięłam sobie je na próbę, żeby zobaczyć, czy one rzeczywiście będą się sprawdzać. A jak wiadomo, farba akrylowa jednak dłuższy okres czasu jest w stanie przetrwać, więc stwierdziłam, że wypróbuję, zobaczę, jak one będą się sprawdzać i dam Wam oczywiście znać. Zresztą prawdopodobnie razem zrobimy sobie jakąś pracę z tymi farbami, bo jeżeli chodzi o strukturę, to ja strukturę zawsze mogę zrobić z jakiejś innej pasty, natomiast kolor jest tutaj kluczowy przy tworzeniu właśnie efektu patyny i przy rdzy, więc się cieszę, bo są, jak widzicie, jest po 5 kolorów każdego i można naprawdę stworzyć jakieś fajne prace.
Ja się długo zastanawiałam nad tymi zestawami, czy ja rzeczywiście chcę farby akrylowe, ale po ostatnim czasie, kiedy kupiłam sobie pasty i one znowu mi bardzo szybko wyschły, to postanowiłam jednak tym razem wypróbować sobie farb i zobaczymy. Zobaczymy, czy to będzie lepsze wyjście, czy też okaże się beznadziejne, ale to wiecie, przetestujemy sobie to razem, także sami zobaczycie. Także to jest to. Wzięłam sobie dwa nowe kolory od Distress Oxide, Salvage Taffy i Uncharted Marines. Wiecie, Oxide to są moje tusze, ja je uwielbiam i dlatego jak przychodzą takie kolory, które mi się gdzieś tam podobają, które gdzieś tam do mnie trafiają, to ja sobie kupuję, bo ja nie kupuję wszystkich kolorów. Teraz jest chyba ponad 70, a ja mam może z 50, więc <laughs> wiem, że i tak dużo, ale to wiecie, nie o to chodzi. Także kupiłam sobie dwa kolejne kolory, bo stwierdziłam, że niebieski to jest zawsze kolor, który ja będę brała. <laughs> Natomiast ten wydawał mi się taki pomiędzy różowym a takim cielistym, więc stwierdziłam, że spróbuję, zobaczę, jak one się będą sprawdzać. Także mam dwa kolejne kolory. No i wreszcie mam Extra Heavy Gel Medium, matowe od Amsterdamu, to jest moje ulubione medium. Ja uwielbiam to żel medium, fantastycznie się wszystko przykleja na to medium, bardzo szybko wysycha, więc stwierdziłam, że dobra, jak robię zakupy, a oni akurat tam mają, to ja muszę je mieć. <laughs> Także mam żel medium. I kupiłam sobie też wosk od Stamperii, biały. Jest vintage patina. Stwierdziłam, że nie mam białego wosku żadnego i chcę po prostu sobie jakiś wypróbować. Już dawno za mną chodził biały wosk, więc stwierdziłam, że no skoro robię zamówienie, to koniecznie sobie wezmę. Wzięłam tym razem od Stamperii, bo zazwyczaj biorę z Primy, natomiast Stamperii jeszcze nie miałam żadnych wosków, więc stwierdziłam, że wypróbuję sobie ten, zwłaszcza że jest w tubce, też może nie będzie tak wysychać. Nie wiem, też to będzie raczej testowanie, zobaczymy. Wzięłam sobie również maty magnetyczne. Nie wiem, czy wiecie, ale ja swoje wykrojniki trzymam w segregatorach. Mam takie dwa segregatory, w których trzymam właśnie swoje wykrojniki i muszę powiedzieć, że mam już tutaj taki straszny burdel, że postanowiłam, że kupię sobie maty kolejne do tych właśnie segregatorów, żeby sobie porobić porządki. Wzięłam sobie właśnie takie małe, na mniejsze jakieś wykrojniki albo wykrojniki, gdzie są napisy, żeby to wszystko sobie poukładać, posegregować, żeby to mi nie latało, bo teraz tak naprawdę jak wyjmuję sobie mój segregator, to większość rzeczy gdzieś tam mi fruwa, lata i mi się to nie podoba, dlatego stwierdziłam, że czas na porządki, a one fajnie się sprawdzą, fajnie się mieszczą właśnie do tych moich segregatorów, więc wzięłam. Jedne to jest od Nelly's Choice, 10 sztuk, a drugie to jest X-Cat, to jest chyba firma i tutaj też jest 10 takich sztuk po 6 w każdym, więc no mam nadzieję, że tym razem będzie porządek. No i wykrojniki. <laughs> To jest wykrojnik od Craft Passion, który bardzo mi się podobał. On bardzo fajnie się sprawdza w Exploding Boxach, zwłaszcza ta serwetka tutaj. Ostatnio właśnie tak mi brakowało czegoś takiego kwadratowego do tych moich boxów, a nie mam takich wykrojników, więc stwierdziłam, że ten od Craft Passion będzie świetny. Chciałam też kupić sobie serwetkę taką z różyczkami, którą też gdzieś tam była od Craft Passion, ale akurat jej nie było, więc no dobra, no to wzięłam sobie tylko ten. Wzięłam sobie również wykrojnik, to jest 10 na 15 chyba. Tutaj nie jest napisane, a zaraz weźmiemy linijkę. To jest tak, 11 na 16, czyli zdjęcia 10 na 15 tutaj wejdą, już są od razu nacięte te narożniki. Stwierdziłam, że taka mata może się fajnie sprawdzić. Ja nie miałam takiej maty i stwierdziłam, że wypróbuję. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, czy to się będzie mi sprawdzało, zwłaszcza że tutaj dookoła ma przeszycia i jeszcze te wycięte już narożniki, więc na pewno łatwiej będzie wsadzać zdjęcia. No ale wypróbuję i zobaczę. A wzięłam sobie też wykrojnik od Lady Design, ponieważ ja mam jej ramkę. Tą tutaj rameczkę, którą bardzo lubię wykorzystywać do albumów. Więc stwierdziłam, że przyda mi się właśnie takie, wiecie, przeszycia, które będę mogła zrobić tutaj na wierzch tej ramki, bo do tej pory robiłam bez tego, ale stwierdziłam, że skoro Emilia wydała też właśnie wykrojnik, który będzie do tego pasował, to ja sobie taki wykrojnik kupię, więc tym razem kupiłam właśnie ten. Mam też kilka Exploding Boxów, w zasadzie tutaj jest tego bardzo malutko, to jest 5 sztuk chyba, razem z przykrywkami, bo ja już nie mam żadnych Exploding Boxów i stwierdziłam, że muszę mieć coś na zapas, żeby było. Ja zazwyczaj staram się robić swoje, ale wiecie, czasami dobrze jest mieć zapas. I mam też tutaj pudełka z okienkami. To są na kartki chyba 10 na 15, bo takich pudełek mi brakowało. To jest 12 na 12 na 17,5. No powiedzmy, no są troszeczkę większe te pudełka, ale z tego co pamiętam, jak zamawiałam, to po prostu mniejszych nie było, ale mi się wydaje, że takie też będą ok. Wiecie, ja lubię mieć pudełka przygotowane, bo ja nie lubię sama robić pudełek pudełek. Exploding Box to jeszcze tam pal licho, natomiast pudełek do Do kartek to tak średnio. Wzięłam sobie taki arkusz ze złotymi liśćmi. To jest od AB Studio. W zasadzie nie pamiętam, dlaczego ja go wzięłam. <laughs> Teraz jak już przyszło, ale wydaje mi się, że po prostu do prac wszelkiego rodzaju fajnie będą wyglądać te właśnie złote liście. Czy one takie są złoto-srebrne, można byłoby powiedzieć. Także zobaczę, powycinam sobie i no i pewnie gdzieś je wykorzystam do jakiejś pracy. Wzięłam sobie rajską jabłoń, ponieważ bardzo mi się te papiery podobają od Galerii Papieru i pewnie Wy je już widzieliście. Ja natomiast, wiecie, mam raczej ograniczony dostęp do polskich papierów, kupuję je raz na jakiś czas tylko, ale wydawało mi się, że one będą się fajnie komponowały do wszelkich prac, czy to właśnie komunijnych, ślubnych, czy na chrzest, czy na jakiś tamkolwiek inny. Są bardzo fajne, takie delikatne, więc stwierdziłam, że dobrze mieć zawsze takie uniwersalne papiery, także sobie wzięłam i bardzo mi się podobają, bardzo fajnie wyglądają. Wzięłam sobie oczywiście Dom Róż od Lemon Crafta, wiecie, ja uwielbiam te papiery. Dawno nie miałam Domu Róż u siebie. To był jeden z papierów, które ja wykorzystywałam tak naprawdę od razu, bo one mi się bardzo podobały. Wy na pewno znacie, ale ja już dawno go nie widziałam, więc sobie przejrzę. Tutaj jest, one troszeczkę są inne od tych pierwszych. Te pierwsze podobały mi się bardziej niż te tutaj, ale tak czy siak one fajnie wyglądają, fajnie się sprawdzają. Na przykład wcześniej nie było takiego arkusza, ani tego tutaj z tyłu, tych motyli też nie było, także one wyglądają troszeczkę inaczej, natomiast tak czy siak wydaje mi się, że mogą się fajnie sprawdzić. Tego arkusza też nie było, także no inaczej trochę wyglądają, ale to nie zmienia faktu, że można je fajnie wykorzystać. Stwierdziłam, że do jakichś takich vintage'owych prac może być fajnie mieć coś takiego. I od Paper Heaven wzięłam też pierwszy pocałunek, bo mi się podobała kolorystyka, chociaż fakt faktem muszę teraz powiedzieć, że jak oglądałam te papiery na ekranie, one troszeczkę były bardziej przytłumione niż teraz, tak jak na to patrzę. Zaraz sobie zobaczymy. Ale wydaje mi się, że też mogą być takimi uniwersalnymi, więc myślę, że nie będzie źle. Także no, takie kremowe w sumie, beżowe, ale też w miarę uniwersalne, więc nie będzie źle. Na pewno da się je spokojnie wykorzystać do jakiegoś albumu. Tutaj jest nawet na layout strona. Także, o, tutaj też bardzo ładna strona jest.
Takie no uniwersalne, zwłaszcza że tutaj mają grochy, jakieś paski, jakieś takie rzeczy, także myślę, że spokojnie też do czegoś to wykorzystam. Chciałam po prostu sobie kupić takie papiery, wiecie, uniwersalne. No i tutaj Złote Sny, też od Paper Heaven. Tego nie muszę Wam pokazywać, bo to są papiery, które ostatnio są popularne, a że ja je uwielbiam, mam małe bloczki tego, mam też chyba jeszcze duże, ale wiecie, te papiery mi się tak podobają, że stwierdziłam, że kupię, bo one są też bardzo uniwersalne. Ja zresztą ostatnio kupuję raczej papiery takie uniwersalne, które mi się sprawdzą do wielu rzeczy. No i tutaj mamy gratisy. Całkiem sporo gratisów. Ja tego jeszcze nie oglądałam, więc nawet nie wiem, co my tu mamy. Ale widzę, że całkiem sporo tego tutaj jest. Za co bardzo dziękuję, bo się absolutnie nie spodziewałam. I tutaj mamy tak. Takie walentynkowe, nie nity, tylko no wiecie, te ze skrzydełkami. Zapomniałam, jak się nazywają. Nieistotne. <laughs> Mamy wykrojnik napisu baby. Spoko. Przydać się może. Czemu by nie? Teraz tak, mamy tutaj... O, to jest, kurczę, to jest cały bloczek. Szok. To wygląda jak Lemon Craft. Takie boho trochę. Ładne, ładne, podoba mi się. Tutaj tak samo. Mamy motylki i ważki, bardzo ładnie. Tutaj kwiatuszki i listeczki. To jest na pewno Lemon Craft. Bo tu nawet napisy <laughs> widzę, że to są też... No fajnie, bo napisy mi się na pewno przydadzą. Zielono mi, jak piękny jest ten świat. Zawsze tam, gdzie ty, młodej parze, w dniu ślubu. Super, w dniu urodzin. Kochanej mamie, super. Na pewno to wykorzystam, bo elementy takie na pewno się przydadzą. Tutaj mamy jakieś kółeczka od Craft O'Clock. Elementy, które można wykorzystać sobie też do prac. Tutaj mamy jakieś kwiatuszki. Mixed Tones. To też mi się kojarzy z jakimś bloczkiem, ale nie jestem w stanie powiedzieć teraz jakim, ale też fajna kolorystyka. Do tego mamy od Mintay Papers Suntastic, strona za arkusz. Bardzo fajny. Ja lubię mintajowe papiery. One fajnie się sprawdzają do prac. Wiem, że nie dla wszystkich, bo tu trzeba myśleć o tym, jaki element wyciąć, ale ja z tym nigdy nie miałam problemów. Nie mam jakiegoś takiego... Tutaj fajnie będzie wyglądał ten element. Ten element też sam będzie fajnie wyglądał. Tutaj element też, także dla mnie nie ma w tym problemu żadnego. No i tutaj mamy też od Mintaya Też elementy do wycięcia z napisami. Także super. Bardzo dziękuję za te gratisy, bo to jest wszystko, co z całą pewnością się wykorzysta. No, także tak. Także tak wyglądają moje zakupy obecne. Trochę papierów, trochę jakichś tam wykrojników, które mi się będą tam przydawać. Tusze oczywiście to. <laughs> Tęskniłam za tym bardzo, bardzo, bardzo. Także cieszę się, że jest. No i tutaj moje farby, wosk, także tak. To by było tyle, <laughs> co chciałam Wam dzisiaj pokazać, tak się nagadałam. Mam nadzieję, że ten film Was nie zanudził. Dajcie znać, czy używaliście tych farb, czy jesteście z nich zadowoleni i tak samo, czy ten wosk Wam odpowiada. Jestem ciekawa tak naprawdę tych produktów. No, także dzięki Wam bardzo za uwagę. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, klikania w dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. <laughs> Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!